No nie, oni znowu się kłócą. Milo, patrz przed siebie! Uff, mało brakowało. Chłopaki, tylko nie spadnijcie! O nie! Hej Maverick, Milo i Mitch są w wielkich tarapatach. Czy mógłbyś pomóc? Jak zwykle się kłócili, Milo się zagapił i wpadli do rzeki. Musimy ich znaleźć i stamtąd wyciągnąć. Chłopaki, tu jesteście! Musimy was stąd uratować, póki będzie za późno. Nie mam pojęcia, dokąd prowadzi ten nurt. Mitch, czy ty właśnie zbudowałeś żagiel? To niesamowite!
Teraz płyniecie znacznie szybciej. O, o, chłopaki, chyba zbliżacie się do wodospadu.
Oh?
Mia, co ty wyprawiasz?
Hmm.
Hm, nic dziwnego, że kręci ci się w głowie. Co tu się stało?
B.
Ha, po prostu miałaś twarde lądowanie.
Oh. Hmm.
Mia, musimy pomóc naszym przyjaciołom. Są w tarapatach.
Hmm.
Czas ucieka, a oni są coraz bliżej wodospadu. Wow, jak wy to zrobiliście? Jesteście geniuszami. Teraz musicie tylko poczekać na naszych przyjaciół. Maverick, nie uwierzysz, co się stało.
Oh?
Jedź dalej.
Uh-huh.
Co? Mia ich ratuje?
Aha.
Ty też masz jakieś zadanie? No nie, oni znowu się kłócą. Chłopaki, kiedy przestaniecie? Zobaczcie, Mia przyjechała was uratować.
Uh-huh. Aha.
Dziękujemy ci, Mia.
Ho. Brababa.
Chłopaki, przestańcie się kłócić. Już zapomnieliście, co się stało? Bądźcie grzeczni, łobuzy.
Doskonale! Boisko naszego miasta Monster Trucków jest już prawie gotowe. Max? Czy coś nie tak? O mój Boże! To jest meteoryt! Uff, chłopaki, mogliście nim oberwać. Ależ on zrobił wielką dziurę w ziemi.
Anbo bibi lili mali babo.
Milo, Mitch, uważajcie! Zaraz tam wpadniecie do środka.
Malapa?
Ah.
O, o. O nie! Milo, Mitch! Lepiej zawiadommy Mavericka. Musimy uratować Milo i Mitcha z tej dziury. Hej, Maverick, przygotowujesz się na obserwację meteorów dzisiejszego wieczora? Hmm, zgadnij co? Meteoryty już spadły! Dwa meteoryty spadły na nasze boisko do piłki nożnej przed chwilą. A Milo i Mitch wpadli do dziury, którą zrobiły te meteoryty. Chyba będziemy potrzebować największego pojazdu w naszym mieście Monster Trucków.
Banana, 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 Ah.
Mike, dwa meteoryty spadły na nasze boisko. A przecież dzisiaj mamy wielki mecz. Czy możesz nam pomóc? Chłopaki, chłopaki, uspokójcie się. Teraz nie czas na kłótnie. Wasi przyjaciele przyjechali was wyciągnąć. Okej, Mike, zaczynaj. O, o, chyba potężna siła Mike'a tutaj nie wystarczy. Masz jakiś inny pomysł, Maverick? Mike, pojedź do Mavericka, on będzie cię potrzebował.
Nieźle, kowboju. Okej, teraz ciągnij!
Amala.
Dobry pomysł, Max. Pomóż Mike'owi pociągnąć tą linę. O kurczę, jest trudniej niż się spodziewałem.
Mama ba.
Masz rację, Mike. Potrzebujemy jeszcze więcej pomocy. Inaczej nici z naszych prób wyciągnięcia Milo i Mitcha.
Hey hey. Hey hey.
Yuhi! Hey! Wow!
Ba da ba.
Hej, przyjaciele, przepraszam, że muszę wam przerwać, ale potrzebujemy was na naszym boisku do piłki.
Oh. Whoa. Hey.
Już dobrze, przyjaciele, sprowadziliśmy więcej pomocy.
Amala. Oh no.
Panama.
Mama ba. Hey hey. Oh.
Ta sytuacja jest beznadziejna.
Whoa. Oh. Amala. Nama.
Dobry pomysł, Maverick.
Ah.
Mamy tutaj więcej przyjaciół.
Mama pata.
Poprośmy ich o pomoc.
Menema?
Marty, to nie było fair. Może i są mniejsi od ciebie, ale są równie silni jak ty. Musimy wyciągnąć Milo i Mitcha z tego krateru.
Aha.
A następnie Mike dokończy przygotowania do naszego meczu.
Aha.
Gotowi? Trzy, dwa, jeden, ciągniemy! Coś się rusza, Maverick?
Mama.
Nareszcie! Oni się ruszają.
Oh.
Dalej, przyjaciele, nie przestawajcie. Jeszcze tylko trochę.
Mama. Lilama.
Maverick, to bez znaczenia, że jesteś najmniejszy.
Lilala. Hmm.
Liczy się to, że chcesz pomóc.
Ah. Hey hey.
Tak jest. Wszyscy razem. Już prawie udało się. Wspaniała praca zespołowa, moi przyjaciele.
Oh.
Coś nie tak, Mike? Mike ma rację. Mamy wciąż dużo pracy do zrobienia. Doskonale! Nasze boisko jest już gotowe. Możemy rozpocząć mistrzostwa! Miłych rozgrywek, moi przyjaciele. I do zobaczenia następnym razem.
Mo.
Cześć, Miranda.
Oh.
A ty co porabiasz?
Ha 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 ha. Ba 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 ba.
Aha, robisz miksturę dla Mi, żeby się lepiej poczuła.
Hmm. Hmm. Hmm.
O, Mia, tak mi przykro, że źle się czujesz.
Hmm. Hmm. Ho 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 ho. Pati, para pa pa pa. Ma. Eh.
Ah. Mo. Ma.
O nie, chyba skończyły ci się jajka. Bez nich mikstura nie zadziała.
Ah, ba, ba, ba.
Hmm, może Maverick mógłby znaleźć jakieś i je tu przywieźć. Głowa do góry.
You. Wow.
Maverick? Hej, Maverick!
Oh. Wow, wow, wow.
Ha, pewnie mnie nie słyszałeś, tak głośno chodził twój silnik.
Hmm. <laughs> Oh. Oh.
Miranda właśnie robiła miksturę dla chorej Mii, ale skończyły się jej jajka. Czy mógłbyś znaleźć trochę dla niej?
Ah.
Doskonale.
Aha.
Zatem przygotujmy się do akcji.
Me da da da.
<clears throat> Cześć, Malcolm.
Aha.
Dobrze się bawisz?
Ah. Hello.
<clears throat> Dobrze się bawisz?
Pada. Hmm? Huh? Whoa.
Zobacz, przyjechał Maverick.
Ooh.
Ah.
Malcolm, mamy ważną misję.
Uh-huh.
Hmm?
Musimy znaleźć magiczne jajka. Są potrzebne do mikstury Mii.
Hmm.
Pomożesz nam?
Bi-da-da. Ba-da.
Malcolm, zaczekaj na nas!
Whoa. Mm. <laughs> You. Hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Me. Me.
Świetnie, dołączyła do nas Miranda.
Oh. Uh-huh.
Dalej, moi przyjaciele.
Ah.
Whoa.
Hooray.
Miranda twierdzi, że w tej jaskini mieszkają te magiczne
Hmm?
Uh-huh.
ptaszki.
Bi-da-da. Ba-da.
Hej, Malcolm, Miranda jeszcze nie skończyła mówić.
Mm. Mm.
Ah. Ah. Phew.
Wow, to z pewnością nie jest wesoły ptaszek.
Eh.
Mm.
Ba-da.
Hmm.
Ba-da-do.
Ah.
Hmm?
Mm.
Mama. Wa.
Huh.
Tam widać gniazdo. To właśnie tych jajek szukamy.
You.
Sądzę, że powinniśmy wejść na te drzewo i przyjrzeć się z bliska.
Ba-da.
Mm-hmm.
Mm.
Ah.
Mo.
Oh.
Lulu.
Hmm. Uh-huh.
Hmm.
Więc jak tam się dostaniemy?
Hmm.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Hmm. Hmm.
Maverick, to jest bardzo niebezpieczne.
Hmm. Mm.
Hmm. Eh.
Aha, to dobry pomysł, Miranda.
Oh.
Chłopaki, teraz musicie potrząsnąć tym drzewkiem.
Whoa.
Jajka już lecą. Szybko, złapmy te jajka. Nie pozwólmy, żeby się rozbiły. Uff, o mały włos.
Whoa.
To było niesamowite. Okej, teraz musimy pomóc mi. Wracajmy do miasta.
Nay.
Uh-huh.
O, o, chyba nasz nowy kolega trochę się wkurzył. Wow, a to co było?
Parado?
Oh?
Coś widziałeś, Maverick?
Hmm.
Te głazy zaczynają spadać. Przyjaciele, szybko uciekajcie!
Whoa!
Prędko, teraz w lewo. Wow, mało brakowało. Całe szczęście, że jajkom nic nie jest. Okej, wracamy do siebie.
Nay.
I nareszcie wyszło słoneczko.
Whoa.
Hej, przyjaciele.
Uh-huh.
Macie w sobie tyle energii dzisiaj.
Uh-huh. Hmm?
Way!
I nawet Malcolm jest w dobrym humorze.
Hadai.
O, cześć Mia! Jak to dobrze widzieć cię całą i zdrową, a w dodatku w świetnym humorze. Tak się cieszę. Do zobaczenia następnym razem, przyjaciele.